Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. I w ostatnim odcinku przez cały odcinek biliśmy się z kilkoma demonami, których oczywiście nie umiałem zabić, bo jestem najlepszym graczem w tą grę. Jestem w ogóle pro, w ogóle MLG, super, no. Więc po moim pięknym pokazie umiejętności możemy zacząć szukać Jorgena, który gdziekolwiek jest. Gdzie on jest? Zawsze tu a, tu jesteś.
Chwila!
Czemu nie masz tej nowicjuszy tak w ogóle?
Zająłem się twoim długiem. Jesteś wolny.
Naprawdę? Jak tego dokonałeś?
Nie chcesz wiedzieć.
W sumie to prawda. Wielkie dzięki. A co z twoją ofertą? Nadal widzisz mnie w swojej załodze?
Zostań kapitanem mojego statku.
Czuję się zaszczycony, ale czy ty w ogóle masz ten statek? A załogę? Myślę, że 5 ludzi powinno wystarczyć.
Dobrze. Zobaczę, co się da zrobić. Czekaj na mnie na przystani.
Tak jest.
Tire. Ja mam punktów nauki 9. Tak. Ile mi brakuje do levela? 7000. Boże, 2... 3000 właściwie. Okej. Fajnie. To ja może nie wiem. <laughs> Pójdę zbierać tych ludzi i może jakimś cudem zbiorę ich na tyle, żeby mieć nowy level. Fajnie by było jakąś nową runę mieć, nie powiem. Gdzie są teleporty? Okej, najpierw może do majątku ziemskiego. Czy ja mam 25 FPS-ów, gro? Wiem, że ty mnie nie lubisz, ja ciebie też, znaczy... No dobra, może Gothica lubię, ale... Nawet bardzo lubię, ale... Ostatnio coś my tutaj się nie dogadujemy, wiesz?
Coś się w końcu zmieni. Nie
Dobra, pójdę może po Lee. Lee zawsze się przyda.
Nic mnie już nie dziwi.
To będzie nasz kolejny członek załogi. W sumie zawsze biorę tych samych, nie patrzę na to, kto jest mi potrzebny, kto nie. Po prostu biorę ich ze względu na sentyment. Także Lee...
Jaszczuro ludzie roznoszą smocze jaja po całym kraju.
Po co ja to po...
Można się było tego spodziewać. Najwyższy czas, żebyśmy się stąd wynieśli.
Wiesz może, jak mógłbym przejąć okręt paladynów?
A myślisz, że siedziałbym tu, gdybym wiedział, jak to zrobić? Ten okręt jest lepiej strzeżony niż konwoje z rudą w starym obozie.
Musi być jakiś sposób, żeby dostać się na pokład.
Dostanie się na pokład to akurat pestka. Ale to jeszcze nie wszystko. Musisz najpierw znaleźć kapitana, załogę i takie tam. Sam okręt to za mało, jest jeszcze mnóstwo spraw, które trzeba załatwić.
Kogo powinienem wziąć do załogi?
To już twoja decyzja. Na twoim miejscu brałbym tylko ludzi, którym mógłbym zaufać. Masz wystarczającą ilość zaufanych ludzi? Jeśli potrzebujesz kowala, pogadaj koniecznie z Bennettem. Lepszego niż on nie znajdziesz.
Okej.
Popłyniesz ze mną?
Żartujesz? Jasne, że tak. Mam parę rachunków do wyrównania na kontynencie. No i mogę ci pokazać kilka sztuczek w walce dwuręcznym orężem. Mogą ci się przydać.
Tak.
W takim razie pakuj się.
Co? Już? Teraz?
Tak, podnosimy żagle. Jeśli chcesz się ze mną zabrać, przyjdź na przystań. Spotkamy się na statku.
Długo czekałem na tę chwilę. Możesz na mnie liczyć.
Tak, podnosimy żagle, bo ja totalnie mam już statek i w ogóle. Popłyniemy sobie tratwą.
Potrzebuję twojej pomocy.
Nie dziwi mnie to. Co mogę dla ciebie zrobić?
Popłyniesz ze mną na pewną wyspę, żeby skopać parę tyłków?
Ha, zawsze wiedziałeś, jak mnie zachęcić. Co mam robić?
Chcę, żebyś ze mną popłynął. Czekaj na mnie na przystani.
Masz statek! Ho, ho!
<laughs> Nie mam!
Jedno ci powiem. Z tobą nie można się nudzić.
Fajnie było, gdybym najpierw ten statek załatwił, ale co tam?
Doszło do mnie nic na ten temat.
To jest drobny szczegół, którym nie należy się przejmować.
Tylko siła, więc nie mów takich rzeczy.
Dobra, Bennett.
Uciekał, jakby gonił go sam
Hej, ty!
Nie wiem, po co mi kowal, ale niech będzie.
To tylko plotki.
Wybieram się na wyspę i przydałby mi się kowal.
I pomyślałeś o mnie?
Tak, co ty na to?
Myślisz, że ja mam lepiej?
Tak czy inaczej, dzięki temu byś się stąd wydostał.
Stary, nawet w piekle nie może być tak paskudnie jak na farmie Onara.
To było oczywiste.
Wchodzę w to.
A więc będziesz moim kowalem. Zobaczymy się w porcie.
W porządku. Do zobaczenia.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Będziesz mam kowalem.
Że ja mam lepiej. Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Mam kowalem będziesz.
Sam by na to nie wpadł.
Okej.
W końcu to była jego decyzja.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
To chyba wszyscy są, których chciałem wziąć.
Widzi i słyszy się to i
Mnie mówili co innego.
Nikt nie chce tego słuchać.
Ode mnie tego nie dostał.
Jeszcze jedną rzecz sobie chcę sprawdzić, którą zapomniałem w ogóle,
Powinien być mądrzejszy.
Sam by na to nie wpadł.
której w ogóle zapomniałem. Kilka osób mi kilka odcinków temu pisało o tym, żeby dać smocze jajo Neorasowi, coś za to dostanę. Zobaczymy, czy to prawda.
Z tego wyniknie tylko jeszcze.
No oraz jest tam gdzieś na dole sobie mikstury waży, więc... Może jakąś fajną miksturę dostanę. Fajnie by było. Ej, no raz. Chcesz smoka takiego trochę
Hej, ty! Wyglądasz na zmęczonego.
Ech, to prawda, jestem kompletnie wycieńczony. Od tygodni męczę się nad pewną przeklętą mieszanką. I nic. Nie działa.
W czym problem?
Receptura mówi coś o smoczym jaju. Niestety, nie mam tego składnika. Próbuję zastąpić go innym, jednak jak na razie z mizernym skutkiem. Jeśli udałoby ci się na nie natknąć, pomyśl o mnie.
z ciekawości.
Czego używasz zamiast smoczych jaj?
Wierz mi, nie chcesz wiedzieć.
Ja chcę wiedzieć, gnoju.
O jakiej miksturze właściwie mówisz?
Recepturę kupiłem od obwoźnego kupca. Jej treść jest wielce dziwaczna, a zarazem ciekawa. Nie mam pewności co do efektu działania mikstury, jednak ciekawość nie pozwala mi przerwać badań.
No dobra.
Zobaczę, co się da zrobić.
<laughs> Spokojnie, tylko żartowałem. Wątpię, by udało ci się znaleźć jajo smoka.
Skąd ta pewność?
Nie mam w ogóle, patrz.
Proszę, mam dla ciebie jajo smoka.
Raczysz sobie żartować. Jest prawdziwe. Skąd je masz? Jak je znalazłeś?
Wolałbym zachować to dla siebie.
Jak uważasz? Co za nie chcesz?
Daj mi trochę mikstury, kiedy będzie gotowa.
W porządku. Ale pamiętaj, co ci powiedziałem. Nie wiem, jaki będzie rezultat tego eksperymentu. Przyjdź później, kiedy skończę.
Bah.
Czy mógłbym się...
Zdradzę ci
Dobra. Nie. Nie. Teraz muszę czekać, aż on skończy, tak? Ah, dobra, to ja pójdę spać. W sumie to ja mam swoją komnatę. Po co ja śpię z jakimiś tam nowicjuszami jakimiś w ogóle. Boże. Czy ja to coś schowałem? Nie. O, ja myślałem, że jakaś niespodzianka, że kiedyś sobie coś tam fajnie schowałem. To nie. Okej, odpoczywaj do rana. Odpocząłem do rana. I tak. Ty tam masz już tą miksturę? Fajnie by było.
Hej, ty!
Dawaj miksturę.
Hej!
No przecież mnie zaraz coś strzeli. Dzień już tutaj, ile można ważyć miksturę, Boże, to jest... Dobra, to niech tam se waży, ja szukam dalej ludziów. Do miasta portowego. Wezmę sobie ciebie.
Hej!
Tak, to bardzo typowe.
Chciałbyś może opuścić tę wyspę?
Najbardziej na świecie. A co chodzi ci po głowie?
Dowiedziałem się, gdzie ukrywa się przywódca smoków. Jest na wyspie, niedaleko stąd. Zamierzam się go pozbyć raz na zawsze.
Brzmi świetnie. Wchodzę w to, jeśli mogę się do czegoś przydać. Nie chciałbyś się nauczyć, jak poprawić swoją zręczność, albo jak lepiej posługiwać się broniami jednoręcznymi?
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Wszyscy spotkamy się na statku.
Człowiek czynu. To mi się podoba. Do zobaczenia.
Ej, a expa mi nie dasz?
Sama widziałam.
Chuligan. Dobra, bo ten port jest jakiś dziki, to mam 20 FPS-ów, idę stąd.
Tak, to bardzo typowe.
No to bardzo typowe, ja wiem.
Mój mąż uważa inaczej.
Tak. To teraz spróbuję pójść po Diega, który jest gdzieś tam w górnym mieście. Może coś od Hagena jeszcze wyciągnę, jeśli się uda. No i tu już jest 40 FPS-ów. No i bardzo ładnie. Ten port to jakiś w ogóle... Nie wiadomo co. Dobra, czemu wy tu... Dobra, Diego.
Zamierzam opuścić Khorinis.
Mądra decyzja. Chętnie zabrałbym się z tobą. To miasto za bardzo się zmieniło. Ciężko będzie tutaj szybko się wzbogacić. Mógłbym cię podszkolić w łucznictwie, otwieraniu zamków i zręczności. No i przyda ci się chyba dobry złodziej.
Popłyń ze mną. Możemy się spotkać na przystani.
Masz rację. Khorinis to rynsztok. Płynę z tobą. Daj mi jedną chwilę. Zaraz będę gotowy.
A ja muszę na niego patrzeć, jak on sobie tam idzie, tak? Okej. To było najszybsze przebranie, jakie w życiu widziałem.
Mogę już ruszać. Do zobaczenia na statku.
<laughs> Możesz wracać do miasta. Możesz się przebrać znowu. Dobra, ty tam, tutaj właśnie ty.
To tylko gadanie.
Co ci wiadomo na temat Nie, to z tobą nie będę rozmawiał, nie lubię cię.
Widzi i słyszy się to i
Ile mi brakuje? Tyle aż. Dobra, biorę jeszcze Lestera. Xardas, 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 Xardas. Czemu mam tak... Nienawidzę miasta, za mało FPS-ów. Hey you!
Dowiedziałem się, gdzie szukać naszego nieprzyjaciela.
Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że powinienem pójść z tobą.
Co przez to rozumiesz?
Nie potrafię tego wyjaśnić, ale wydaje mi się, że odpowiedzi na moje pytania poznam, idąc z tobą.
Więc chodź ze mną i poszukaj swoich odpowiedzi. Spotkamy się w zatoce. Zejdę tam, gdy tylko będę gotów.
Śpiesz się, mamy mało czasu.
Czemu nie dałeś mi expo, ty gnoju jeden? Potrzebuję 200 expa, naprawdę. Wy jesteście jacyś... Nie wiem, no przecież to już nie... Miasto portowe. Ja idę sobie na przystań, ponieważ tak.
Gdybym sama tego nie widziała.
Ponieważ mogę.
Możemy jedynie przeczekać.
Wiadomo o tym od dawna.
I może spróbuję dostać się na statek, bo z tego co wiem, mag ma chyba najprościej, jeśli chodzi o dostanie się na właśnie ten statek.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
W sumie tak samo prosto jak Paladyn chyba. Najtrudniej ma łowca smoków, wiem o tym. Ale to chyba nie będzie żaden problem, jeżeli gram magiem, więc pójdę sobie tu. 20 FPS-ów. Dobra gra, miła gra.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ładny statek.
Nic tego nie zmieni.
<laughs>
Nikt mnie nigdy nie pyta o zdanie.
Okej.
Żadna wielka sprawa.
Więc panowie, weźcie mi tego Titanica.
Zaczekaj chwilkę. A gdzie to się wybierasz?
Chciałem tylko...
Wybacz, nie możesz przejść.
Muszę dostać się na statek.
Nikt nie ma tam wstępu. Takie dostałem rozkazy. Zabiję każdego, kto wejdzie na pokład bez zezwolenia. W imię Innosa będę chronił statku do ostatniej kropli krwi.
Śmiesz przeciwstawiać się woli maga ognia?
Nie, skądże, niech Innos mi wybaczy.
Bluźniercu!
Magowie ognia to strażnicy mądrości Innosa. Ktokolwiek im się sprzeciwia, sprzeciwia się woli samego Innosa, odrzucając jego łaskę.
Co będzie, jeśli wejdę na pokład?
Zabiję, to znaczy będę cię musiał powstrzymać.
Zaatakowałbyś maga ognia?
Nie śmiałbym podnieść ręki na maga.
Więc co byś zrobił, gdybym wszedł na pokład?
Nic, panie.
<laughs> Hazar!
W takim razie wchodzę.
Nie rób tego, proszę. Rozkazy lorda Hagena były jasne.
Czy rozkazy lorda Hagena obejmują także mnie?
Nie wiem.
Pomyśl tylko, czy lord Hagen mógłby podejrzewać maga o kradzież?
Nie sądzę.
Proszę po raz ostatni, pozwól mi wejść na pokład.
Zrozumiałem. Możesz wejść.
<laughs> Kocham to naprawdę. Okej, a więc mamy statek, w bardzo ciekawy sposób go zdobyliśmy i w ogóle.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
I w sumie to tyle, jeśli chodzi o piąty rozdział chyba.
Ciągle to samo.
Ej, a ten tamten właśnie.
To przecież oczywiste.
Siema.
Hej, możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz?
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Niektóre problemy rozwiązują się same.
<laughs> Nie wiem, o czym mówisz.
Nie wiem, o czym mówisz.
Mówię o tym, co wykombinowałeś ze strażą okrętową.
Tak.
Podejrzana sprawa.
Niektóre problemy rozwiązują się same.
Jeśli nawet jesteś magiem, nie ufam ci.
Tak mi się właśnie wydawało.
Bluźnierco!
Naprawdę tak myślisz?
Potrzebuję statku, więc go sobie wezmę.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie możesz tego zrobić.
Tak dalej być nie może.
Transport rudy.
Powinien być mądrzejszy.
W Górniczej Dolinie jest zbyt mało rudy, aby zaspokoić królewskie
Nie chcę o tym słuchać.
Widzi i słyszy się to i owo.
wymagania. Byłem tam. Złoża się wyczerpały.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Misja Hagena to jedna wielka farsa.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Tak nie może dalej być.
Prawdziwe zagrożenie stanowi pewna niewielka przybrzeżna wysepka,
Nie można na tym polegać.
Skąd ty to masz?
całkiem niedaleko stąd. Popłynę tam i położę wszystkiemu kres.
Biedakowi można tylko współczuć.
To dokładnie moje słowa.
Albo się do mnie przyłączysz, albo zrobię z tobą porządek raz na zawsze.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Wybór należy do ciebie.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu.
Lepiej uważać, co się komu
Wygląda na to, że nie mam wyboru.
Widzi i słyszy się to i owo.
Dokładnie tak.
Lepiej zostawić to w spokoju.
A zatem dobrze.
Działam zawsze pilnie.
Przyłączę się do ciebie, ale tylko pod jednym warunkiem.
I tak wiesz, co o tym sądzę.
Widzi i słyszy się to i owo.
Kiedy skończymy interesy, statek wróci do mnie.
Skąd ty to masz?
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Czy to jasne?
Jakoś to przeżyję.
Wszystko tylko
A zatem rób, co masz do zrobienia.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Tak dalej być nie może.
Poczekam tu na ciebie.
Biedakowi można tylko współczuć.
Tak, statek na pewno do ciebie wróci w ogóle, możesz być tego
Wszystko jest możliwe.
To się nigdy nie zmieni.
pewien. Tak.
Nie sądzę, żeby w tej sprawie coś się zmieniło.
To jest możliwe.
W sumie to jest wszystko, może moglibyśmy już wejść na pokład i rozpocząć szósty rozdział, ale ja bym chciał jeszcze trochę poekspić może w Górniczej Dolinie, jako że ja jestem trochę zbyt słaby.
Myślę, Możemy jedynie przeczekać.
Nie mam żadnego skillu z szóstego kręgu. I to może to trochę boli, więc Tak samo jak te 18 FPS-ów, które mam teraz, 17.
Dużo by mnie to kosztowało.
Fajny port, lubię, lubię go, naprawdę.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Taka jest
Tylko ja bym chciał znaleźć jeszcze może jakieś mikstury, z którymi trwale zwiększą manę, to by było naprawdę fajnie.
Sam by na to nie.
Ale ja mam dziwne przeczucie, że ich nie znajdę.
Nie wierzę w to.
Więc
A będzie jeszcze gorzej.
no dobra. Ja się przeteleportuję może do
Pracuję niemal przez cały dzień.
Gdzie to jest?
Mój mąż uważa inaczej.
Do Przełęczy Górniczej Doliny, tak? Chyba.
Przestań z tymi czarami. Mądra decyzja.
Kobieto, czy ty naprawdę? Weź ty się nie ośmieszaj z tym swoim nożykiem do chleba.
Przestań z tymi czarami. Mądra decyzja.
6. Gdzie jest 6 na tej pieprzonej klawiaturze tu?
Nie potrafi niczego zatrzymać.
Aha. Czyli jednak do Khorinis.
Nie potrafi niczego zatrzymać.
What? No, można się pobawić tu jeszcze trochę. Level up. I mam 19 punktów nauki, czyli o jeden za mało, żeby cokolwiek zrobić. Ta gra jest bardzo miła dla mnie. Lubię ją. <laughs> Tak. Z tych skilli, które mam dostępne w szóstym kręgu, chyba sobie wezmę tchnienie śmierci. Tylko że no najpierw muszę wejść do Górniczej Doliny, ale zrobimy tak, że ja tam już wejdę w następnym odcinku, jako że czas mi się skończył, także robię tutaj save'a. Gdzie go zrobić? Tutaj. I trzymajcie się, na razie.